Cześć wszystkim!
Cześć!
Witamy w ten ponury dzień. Dzisiaj zapraszamy Was do naszej leśnej kuchni.
Dzisiaj mamy zamiar zrobić sobie szakszukę. Oczywiście na ognisku. Będzie na pewno to dla nas coś ciekawego. Mam nadzieję, że będziecie chcieli zostać z nami i obejrzeć naszą przygodę, jak gotujemy sobie coś dobrego do jedzenia.
Zabraliśmy ze sobą kosz wiklinowy. Tutaj mamy wszystkie potrzebne składniki.
Tak.
Jak widzicie, przygotowaliśmy korę brzozową i kilka patyczków na rozpałkę. Pierwszy raz jesteśmy tak dobrze przygotowani do gotowania w lesie.
To będzie na pewno nasze najlepsze gotowanie. Także zostańcie z nami i oglądajcie.
Tak, dzisiaj wyjątkowo będziemy rozpalać ognisko w miejscu wyznaczonym, więc legalnie. Nikt nas nie przegoni z lasu.
Tak, na pewno nie będziemy mieli żadnych nieprzyjemności, jakichś problemów, że ktoś gdzieś coś powie, ktoś zobaczy, zadzwoni. Dzisiaj wszystko na legalu.
Dzisiaj ludzi w lesie jest bardzo dużo, Więc mamy nadzieję, że uda nam się znaleźć jakieś wolne miejsce, żeby się tam rozłożyć z całym naszym sprzętem.
Mamy nadzieję, że, że nasze miejsce będzie wolne i bez problemu w którymś miejscu sobie zrobimy dobre jedzenie. Zostańcie z nami i gotujcie z nami razem.
Zapraszamy Was do oglądania.
Zapraszamy. Tutaj wam pokażę, że już u nas zaczyna się wiosna. Pąki już puszczają powoli. Tutaj o.
U nas pogoda to bardziej niezimowa, jest bardzo błotniście. Ani to zima, ani wiosna.
Tak, pogoda nas nie rozpieszcza. Ostatnio w ogóle słońca tak naprawdę nie ma. Także człowiek taki chodzi jakiś przygnębiony, bo słońca nie ma.
Ostatnio nie pamiętamy kiedy, kilka tygodni temu chyba ostatnio było słońce. Jest bardzo ponuro, deszcz pada. Widzieliśmy, że w górach piękna zima, ale póki co się nie wybieramy. Może następnym razem to się jeszcze zobaczy. No i jesteśmy już tutaj na takiej polance. Wyznaczone miejsce na ognisko. Tutaj dzisiaj będziemy gotować.
Tak, dotarliśmy na nasze miejsce. Trzeba będzie iść jeszcze drewna trochę nazbierać. Bo śnieżek trochę tak sypie. Takie, no, takie małe te płatki.
Śnieg zaczyna padać.
Zaczyna sypać leciutko. Jakby zaczęło sypać, to klimacik by był niepowtarzalny do gotowania. Za pracę się zabieramy, za szykowanie wszystkiego, rozkładanie.
Musimy w pierwszej kolejności, jak zawsze, to co? Drewno. Pójść do lasu, nazbierać drewna. Trochę przypiłować je. No i będziemy rozpalać i następnie będziemy szykować nasze jedzenie. Jeżeli chodzi o dzisiejszą temperaturę, to mamy w okolicy zera stopni. Trochę pruszy śnieg, jest bardzo wilgotno i zimno. Odczuwalna na pewno jest niższa.
Jeszcze termosik, o. Musi być.
Jednak zaczynamy od herbaty, bo jest tak zimno, trochę wymarzliśmy w trakcie spaceru, więc trzeba się ogrzać. Sprzęt już tutaj sobie przyszykowaliśmy. Mamy piłę, nóż i siekierę.
Tak, wszystko jest potrzebne do działania. I krzesiwo jeszcze tu jest.
I krzesiwo.
No to się później da. Zbierałem trochę, nie za dużo, bo tu widzicie, jest miejsce na ognisko. Także ludzie tutaj też chodzą i jest wszystko tutaj wyzbierane. Muszę kawałek dalej pójść. Bo co ja tu nazbierałem?
Kilka drobnych patyczków na rozpałkę.
Tak. Tak. Za dużo tego nie ma tutaj.
Jednak zdecydowaliśmy się zmienić miejsce i przyszliśmy na drugą miejscówkę, która wygląda tak, bardzo podobna, ale jest tutaj mniej ludzi. Tamta była przy samej ścieżce. I właśnie przenosimy swoje rzeczy i drewno. Tutaj będzie nam lepiej. Ta miejscówka jest nawet lepsza, bo mamy tutaj ławki, mamy daszek, więc jest dobrze przygotowana. Zimny wiatr wieje, więc odczuwalna jest dużo niższa. Trochę zimno, ale zaraz będziemy mieli ognisko i się ogrzejemy. Do tego ciepła herbata i będzie ciepło. Jeszcze widać tam z daleka jakieś pozostałości śniegu. Był śnieg kilka dni może, dwa, trzy. I stopniał. I po zimie. Następnym razem wybierzemy się gdzieś w góry, żeby poczuć trochę jednak tej zimy w śniegu. Więc czekajcie na odcinki z gór. Zabieramy się powoli za szykowanie naszego obiadu. Nasze danie będzie podane na patelni. Muszę wszystko powyciągać i biorę się za obieranie i krojenie.
No, musimy wszystko od nowa przyszykować teraz. Tutaj pod ognisko. Jeszcze drewno. Weźmiemy te. To też się przyda. Idę teraz tu w las poszukać jakichś patyczków, takich jak palec, żeby się szybciej ognisko rozpaliło. A tu widziałem takie przy tych powalonych drzewach. Tu dosyć dużo jest taki bałagan. Widać, że dawno tutaj nikt porządku nie robił. Tu o, widziałem właśnie takie te gałązki, jak nam potrzeba. To je tylko odpiłuję troszkę i nam powinno wystarczyć spokojnie, żeby ognisko rozpalić. Także ja się zabieram za robotę, a wy sobie popatrzcie, jak chcecie. Spokojnie nam wystarczy, jeszcze zostanie dla kogoś. Idę do naszej bazy, o tam. Segregacja drewna musi być. Dobra.
Ładnie przygotowane drewno, przypiłowane.
Ognisko już się ładnie pali. Teraz zapraszam Was do naszej leśnej kuchni. W międzyczasie, jak leśny dziad przygotowywał ognisko, ja zajmowałam się krojeniem. Tutaj przygotowałam cebulę, paprykę, no i wrzuciłam czosnek. Dodamy jeszcze do tego puszkę pomidorów, oczywiście jajka, no i na wierzch posypiemy wszystko świeżą pietruszką. Czekamy tylko, aż zrobią się żary i będziemy wrzucać patelnię na ogień, na te żary.
Tak, wszystko ładnie się prezentuje. Gotowe do smażenia. Bardzo ładnie to wygląda.
No i oczywiście szakszukę będziemy podawać z chlebem. To wszystko będziemy smażyć na maśle. Przyszykuję kawałek masła. Wszystko prezentuje się tak. Będziemy dodawać jeszcze pieprzu i soli.
Już się zaczyna dziać magia. Powoli.
I ostatnia część szakszuki. Niosę jajka już doprawione.
No.
Jeszcze na koniec przykryjemy pokrywką, żeby to nam się wszystko ładnie ścięło.
Tu masz w razie czego.
Teraz ostatni etap szykowania naszej szakszuki, czyli posypanie pietruszką. Sypiemy, nie żałujemy. My lubimy pietruszkę, więc będzie zielono wiosennie. I zapraszam do jedzenia.
Tak, na bogato.
Oczywiście szakszuka podawana z chlebem. Smacznego. Testujemy.
Dobra, dobra.
Już zjedliśmy. Danie wyszło nam pyszne, więc polecamy. Możecie sobie zrobić w domu, jak nie w terenie. Teraz zostało nam sprzątanie całego bałaganu i będziemy powoli się zbierać. Jeszcze herbatka, chwila ogrzania przy ognisku, bo dzisiaj strasznie zimno w tej leśnej kuchni. Mam nadzieję, że Wam się podobało i może sami wypróbujecie podobny przepis. To była szakszuka po naszemu. Śnieg lekko pruszy, robi nam zimowy klimat. Tutaj pan leśny dziad nam czyści sprzęty.
A, czy jeszcze już patelnia, patelnia wyczyszczona. Jeszcze jedna mała patelnia do wyczyszczenia. I już będzie wszystko poczyszczone.
Tak, w domu oczywiście sobie to wszystko pomyjemy. Teraz bierzemy tak, po prostu wycieramy, żeby nie pobrudzić sobie rzeczy. Już prawie posprzątane. Zaraz będziemy wszystko pakować do kosza. Ale się rozpadało. Ciekawe, czy to widać będzie na kamerze. Jak śnieg nam pruszy. Ognisko się jeszcze pali. Widzicie to?
O, się klimacik zrobił bialutko.
Wieje.
Jeszcze trochę i będzie... W takim klimacie by było fajnie robić sobie.
Będziemy lepić bałwana.
No, jeszcze trochę i tak. Klimat naprawdę fajny. Można by jeszcze trochę dorzucić. Żeby się większe ognisko zrobiło, to byśmy się ogrzali ciepło, szybko. Fajnie cieplutko. No. Śnieg będzie sypał, kurczę.
Od kilku dni zapowiadali śnieg, ale nic z tego nie było. Tylko deszcz padał. Więc dzisiaj wyjątkowo mamy śnieg zamiast deszczu. I się cieszymy.
Tak.
To coś, jakaś odmiana w końcu.
Zima i do nas zawitała. Ale śnieżyca.
Ale śnieżyca się zrobiła. Kurczę, ale fajnie. Naprawdę fajny klimat.
Ale płaty śniegu sypią. Tego to dawno u nas nie było.
No.
Takiego zjawiska. Zaraz będziemy cali biali. Popatrzcie, już zbieramy śnieg na kurtkach. Zima na całego. Ostatki śniegu, można sobie buty wyczyścić z błota. Chcielibyśmy się z Wami pożegnać. Dziękujemy Wam za oglądanie i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.